Ten sam poziom co był, dalej jest.
Dobra. I a dzień dobry.
No.
Relacja dla jego.
Kurde, gdzie ja seta mam?
Czemu ja startuję z... O Boże, z jakiej ja pozycji startuję?
A jo, bo ja przed wami jestem, kurwa.
Dobra, zdążę w ostatniej chwili.
Pa, widzieliście jaką mam fajną pole, pole startowe?
Widzę.
No takie pod, pod kątem.
No. Ja się nie dziwię, że Baumanis dużo nie zyskał na starcie.
No nie!
On tak.
No, daj Taresa.
Dobra. <laughs> Sam poleciał.
Ej, no, a jak atakować do T jeden z prawej czy z lewej lepiej?
Weź. Nie wiem.
Mm, to jest raczej trudne pytanie.
Można pojechać w ten. Prawo.
No, na pewno bliżej do wewnętrznej będziesz miał z prawej, no ale czy to jest optymalniejsza linia, to nie wiem.
No ja zawsze. Ja ostatnio potrafię przy tym. <laughs> Bo mi miejsca nie zostawiłem.
Ja.
No ja to jakoś, wiesz, od, z, od lewej strony właśnie jakoś tak zaatakowałem.
Nie może za agresywnie, bo te moty są tak głupie.
No widzę, no po prostu nie zahamowałem w odpowiednim momencie.
Ja. Dobra, mogę wyjść na tor, bo w sumie i tak optymalnie dwadzieścia stopni, no to bez różnicy.
No. Jestem najgorszym przegranym.
<laughs> Jo.
Pod względem pola startowego. Nawet mają dobry start, za dużo nie zyskujesz.
Dobra, ja z lewej będę próbował.
Dobra.
O, hamujcie, hamujcie.
Dobra.
Ty, akurat, akurat <laughs> jak to powiedziałem, to to już zahamowali.
Jo.
O, widzicie, widzicie to? Jakoś lepiej, nie?
Prawda, no czyli lepiej z lewej.
Albo po trawie, jak to trzeba.
<laughs>
Koszula była.
<laughs> No. No dobra, leć dziewiątka, leć.
Uwaga.
Uj, tam chcę się przejmować będę. Jakieś zawali drogi, kurde.
<laughs> Dzięki.
Jakieś Patryki z mastery tutaj ustawki blokują.
Ja. Oczywiście. Do czasu.
Jakie lepsze?
<laughs>
<laughs>
Ale jak się rozpędzi na prostej, to nie ma co zbierać.
Jo.
O kur... Sorry, sorry, Patryku.
Czekaj, zaraz Truskawa jeszcze z drugiej strony i w ogóle zaraz będzie wombo combo.
<laughs> Jeszcze jak.
Nie, dobrze, że tam dziewiątka nie poleciał bardziej. Ja obawiałem tego. O, o!
Uwaga.
Pa, jak Matias z pieczykiem.
<laughs>
<laughs>
O.
Nie, to mi akurat ucie...
Tylko my lepiej zrobiliśmy.
Pedały mi uciekły i dlatego.
A, dobra.
My przynajmniej się nie rozwaliliśmy na razie.
Jo.
A tu chwila grozy była.
Dobra, znowu wypierdzielam te pachoły. Ja nie wiem, kto je tam postawił.
Ja też nie wiem.
Ja panie nas, proszę tutaj. Policja pana goni.
Hm. No dobra, możemy tak jechać, nie?
No to jest, są jeszcze limity tory, co ty chcesz?
A ja nic nie mówię.
Jak, ty, jak, gdzie jest ten bałwanik śmieszny, bo ja go zgubiłem.
Pierwszy.
Pierwszy jedzie.
No.
That was a two zero eight point three five.
Dobra, chuj tam. Do widzenia.
O. <laughs> Ale żyjesz.
Chodź tam. Żyję. <laughs> O to chodzi.
Dokładnie.
Jak się bawi, to się bawi. Drzwi wywalić, okno wstawić.
Jeszcze ja.
Ja u mnie w ogóle dzisiaj ten yy, w maku
Uwaga. O, dobra.
drzwi wyjęli. Bo napra naprawiali drzwi.
To, to zrobili w maku?
No normalnie drzwi wyjęli, bo je naprawiali.
A.
Z zawiasów je wyjęli normalnie.
O, dobra zabawa.
A było potem zimno?
Nie, bo to od suchego to wiesz tam.
A, no to.
Wiesz, gdyby odchodni albo odmrozi, no to już trochę inaczej.
A to fakt.
Inna bajka.
O, bo nic już nie prowadzi, proszę państwa.
No nie, Lotterer jest pierwszy.
Nie bij mnie, bocie.
<laughs>
Mario Andretti agresor.
O.
A bufiet za trawą pojedzie. Dobra, odpuścił.
No to Truskawa widzę pachołki od drugiej strony skasował.
Hmm, jeszcze jak?
Żeby równiutko było, nie?
Mm. Żeby równo skoszone było.
Tutaj powolutku trzeba.
Tak.
Dobra.
That was a one fifty-four point four four.
Dobra, ja się zmieściłem.
Dobra, też.
Dobrze. Nie, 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 nie. Dobra.
Oparł się.
Nie, a chuj. Pojechałem prosto.
Dobra. To samo co M P W w pierwszym wyścigu.
No bo ku... No bo nie mogę się do tego przyzwyczaić.
Mhm.
I oto gonimy wtedy.
Gonimy. Handler Lotterer.
Na razie to on szybciej od nas jedzie.
Dobrze wiedzieć.
Dobrze wiedzieć, ale niedobrze słyszeć takie informacje.
Prawda.
No ale tutaj już traci, także.
Hmm.
No, ja nie potrafię na tych M P D-go przełożeniach na razie.
Dobra.
Będzie to wylatuje poza tor. Przez to opony blokują. Nie zważajcie na to, że mam rekord w S dwa, bo ja pojechałem to końcówkę wprost.
Dobra.
A.
Chciałem całą, całą szykanę. No bo się nie zmieściłem.
No i M P D prowadzi.
Bo się...
No nie zauważyłem nawet tego.
No, no bo mocna jest różnica i dlatego.
Od...
No jo.
All right, that was a one
Dlatego mówię od razu, żeby nie było.
Dobra.
fifty-four point seven zero.
O, kogoś to. Nikt się chyba nie spina o to. Walczy Patryk.
Tak. Jestem już drugi.
No to uciekamy wtedy ucieczce.
Jo.
Takie sete wyjście.
Jo.
Dobra, Hulkenberg poprawił w trzecim.
Jo.
No ale jak my tam żeśmy byli spowolniani, to, to teraz się to zmieni.
Pewnie jo.
To teraz musi tylko Master mieć rekord w trzecim.
Hmm. O ile
Ale co o ile?
się uda.
A.
A tymczasem Janis już tuż za nami. Oderwał się od Lotterera. Jest atak, proszę państwa. Jest atak udany. I teraz zajeżdża mi drogę, więc jest szansa na M P D na odskoczenie.
No widzę, sekunda już zyskana.
Jo.
No nie, nie poprawiłem nawet swojego to
Hmm.
All right, that was a one fifty-six point eight eight.
osobistego.
Dobra, Patryk już widzę jest w pierwszej dziewiątce.
Hmm, w końcu dziewiątka, nie?
Hmm. O.
Jo, jo.
No. No bo już się powoli przy, przyzwyczajam do tych przełożeń M P D-ego.
Mhm.
No i dobrze.
Na razie myślę nad tym samym co M P D w pierwszym wyścigu.
Tak.
Żeby zminimalizować straty i chociaż skończyć trzeci.
Jo.
To prawda.
A ja teraz mogę stracić pozycję, bo Mani zjedzie jak rakieta, ale hamuje za to wcześniej.
Nie daj się. Ludzie niech swoje myślą.
Dobrze. A teraz Bałbani i Ko, dwie korwety dojechały.
Teraz to Lotera to nawet. Trzeci, widzę.
Tak, no zamieniają się. O. Kłopoty Najmana.
Na tym powo- na tym wiesz, jak się wyrzuci, to czasami niebezpiecznie.
Hmm. Niebezpieczna trawa.
O.
Dobra, pierwsza trzydzieści siedem na serwerze.
trzydzieści siedem?
That was a one
trzydzieści siedem.
No ja wpadłem w wiarę i Andretti wyprzedziło.
fifty-seven point four one.
Do której jadziesz?
Dziesiąte.
Dziesiąty, dobra.
No teraz jest znowu dziewiąty.
No, mam, myślę, że pod koniec tam zwolnią te chłopaki botowe.
Hmm. O cholera, sto dwadzieścia dwa stopnie.
Co? Jak tyś to kurwa zrobił?
Na lewej przedniej. Nie wiem.
Ja mam sto dwanaście mniej więcej.
Hmm.
Ja tu chwilę grozy przeżyłem, bo ledwo co ten yy, dohamowałem i by było zderzenie z trawą.
Mhm. Tak.
No ale tak to chyba dobrze dohamowałem i zyskałem, także. Niech będzie.
Niech będzie.
No pff, ja pierdzielę. Zahaczyłem lekko o trawę i już mnie zaczynają mówić.
<clears throat>
To jest ten problem, że ja dalej jestem wolny na prostej. A nawet za skrętach w ogóle nie zyskuję i to jest ten problem.
Mhm.
Jo, ale te boty przyspieszyły teraz.
Bo jeszcze Schneidera wypchnąłem poza tor.
Hmm.
Mi się wromał.
Dobra.
No chciałem jechać, a on...
That was a one fifty-six point one seven.
No to bardzo słaba strata była do... Yy, nad, znaczy strata tego trzeciego zawodnika. Na szczęście tylko przez chwilę.
O i teraz ja przekroczyłem odprawę.
Dobra. Ale trzy sekundy tam masz nad tym, także niecałe.
Tak, no. Douglasem.
Douglas Ko. Nie wiem czemu mi się wydaje, że to jest Daniel.
Nie.
Zamiast Douglas. Nie, nie wiem czemu.
Ja wiem, że Douglas to jest raczej niepopularny nick.
Jak ten tak Kosa na przykład.
O, dobra.
Albo Michael Douglas. A nie, bo to nazwisko.
<laughs> To macie.
<laughs>
Chciał być śmieszne, a nie wyszło.
Hmm.
Ja, Patryk, ja. Truskawa się zaśmiał.
To pamiętaj, że to jest kawa...
<laughs>
To się już z jego nie śmieje.
No to dobrze, to mam tutaj fana dla jego. Ostre dohamowanie na T jeden.
All right, that was a one fifty-seven point nine zero.
Mhm.
Ej, mam taktykę na to, Patryk, na ten zakręt. Hamujesz, ca- całkowicie skręcasz w prawo, potem jedziesz i znowu hamujesz i tak samo.
Mhm. Niezła taktyka.
No czuję się pewnie na tym teraz, chociaż na tym zakręcie, nie? Także.
No i fajnie.
No teraz to ja mam przednią lewą najbardziej zużytą dzięki temu.
Mhm.
A i słaba strata, Patryk. Dobra.
Zobaczymy. Oj.
Teraz osiem... A!
Oj, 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 oj. Dobra.
Dobra. Dzięki, Patryk.
Hmm, proszę.
<laughs> A i tak wiesz, spojrzałem szybko osiem siedem i nagle, jak spojrzałem, nagle podskoczyło, nie?
No jo. No ale teraz rośnie coraz szybciej, także
Dobra. Nie no, to teraz może...
ma do końca pięć minut.
Teraz może nie musi rosnąć, o.
Mhm. Tempo mi niestety mocno spadło. Nie jest to dobra rzecz.
Jo. Ale na tamtym wyścigu też to zauważyłem, bo pod koniec jednak z pięć sekund chyba zyskałem, czy tam cztery.
Jo. Tak. Mam duże problemy z jazdą na zużytych oponach.
No i dziewiątka już piąty.
Tak.
No.
That was a one fifty-nine point five one.
Już dojechał do mnie Bakkerud.
Widzę, widzę. Widzisz mnie?
Mhm. Ciebie? Nie. Bo nie mam już szlag.
Dobra. A ja cię widzę na tabeli wynikowej, live timingowej.
No i dobrze.
Jo, bo ja tu znowu odpisuję, ale dobra.
Tam.
Już wracam.
Ja mam dziwne wrażenie, jakby to mgła na to, że była, to po prostu niebo takie pochmurne.
Tak, prawda. Nawet deszcz, fu, nawet słoneczna pogoda nie przysłania tego, że jest pochmurnie.
Ja se światła włączę, bo znowu ciemno w pokoju.
Dobra.
Wiadomo, afera światłowa, te sprawy.
Tak. Oj. No to jeszcze dwa. Oj, ale teraz atakował mnie Bakkerud.
Dobra.
That was a one fifty-seven point seven one.
User disconnected from your channel.
Pieczyk opuszcza.
To cześć, Pieczyk.
Fajnie by było, jakby się pożegnał, no, ale jak wychodził. Ale po co?
Może nie, może wróci, bo... O, ten, ogarnie, że przypadkowo kliknął.
No.
Powiem...
Dobra, Patryk, teraz ta, ta technika to niezbyt, bo już mnie ślizgało.
M P D z drugiej strony widziałem.
Serwus.
No nie! No i chuj.
A tak dobrze było.
No, zajebi. Życie jest, no jest... Najgorsze jest to, że w tym wyścigu nawet swoim najgorszym problemem nie są boty, tylko trawa.
Mhm. Trochę jak w Jerez.
No fakt.
R S to największym problemem to żwir.
Hmm.
<laughs> I set od Patryka oczywiście, pragnę zauważyć.
Ja wjechałem...
Hmm.
<laughs>
Czyżby miał być atak Lotterera? Będzie, bo przestrzeliłem. Teraz lepsze wyjście.
Ej, ale ten Bakkerud to teraz ciśnie.
User joined your channel.
Jo.
A widzicie, mówiłem.
Ale co?
Że przecież...
No bo już tutaj szkalowanie było, że bez kultury jesteś i się nie pożegnałeś.
No bo ja kurwa odinstalowałem coś i kurwa mi kompa wyłączyło.
O.
No dobra.
Więc teraz Lotterer na dojeździe do końca mnie wyprzedza, spala na miejsce czwarte. A tam już widać Baumanisa w tle, a właściwie w lusterku.
All right, that was a one fifty-nine point three zero.
No i sekunda, sekunda. Przewagi.
Hmm.
Ja już spokojnie tutaj w tym łuku podwójnym.
Tak. Ale niestety, no, opony już dają się w we znaki.
Jo, a ile masz procentów?
sześćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt jeden, a to ja mam siedemdziesiąt trzy.
No to spora różnica.
Ja też mam najgorsze siedemdziesiąt trzy.
Hmm, trochę ja zużywam bardziej.
A ja dwa, a ja spina jeszcze, dwa spiny jeszcze zaliczyłem w tym wyścigu.
Nie.
No właśnie. Czyli y, oszczędność opon to jednak tylko w karmie, jak na razie. Patrykowi wyszła.
No jo. Ale wiadomo, że tutaj jest troszeczkę inna jazda.
No fakt, no ja otóż jak wiesz. Kręci się do oporu i jeszcze się gazuje przy tym. A opona wtedy piszczy.
Tak, tutaj jest dużo więcej od opon zależne.
O, ona wtedy płacze nawet, bym powiedział.
Ładnie.
Dobra, Bakerut stracił tempo.
Ale i tak go już nie dogonię. Oj, szeroko, chociaż może mi się jeszcze uda. No, obroni się jeszcze.
Ej.
Oj.
A słyszę z lewej strony samochody.
Hm. Dobra. I o tak, jest. Będzie trzecie miejsce najpewniej.
Dobra, ja kończę.
Mhm.
No i dobrze, będzie czwarte.
Ściska się tam Lotterer. Będzie foto finish w walce o czwarte miejsce. Dobra, jest trzecie miejsce.
Dziewiątka na ósmym miejscu. Gratulacje dla niego i tak.
No.
Chłopaki, ja chcę do was.
Chodź.
Dobra, bo o. O! Chodźmy, idziemy do Thrustmastera.
Eee.
Oj tam.
<laughs>
A to jest nasz plac zabaw, tu jest, tu jest żwir, taki piasek prawie.
Jo. Prawda?
Honda.
Dobra.
Dobra, wystarczy. Wychodzimy.
Dokładnie.
Panowie, wychodzimy. No i to by było na tyle chyba, nie? Jo.
Jeszcze jak.
O, dwadzieścia jeden trzydzieści siedem Bakkerud tutaj czas zrobił.
Dokładnie. Warte odnotowania.
War-, warto odnotować.
Gratulujemy. O, i życzymy powodzenia w dalszych wyścigach.
Jeszcze jak.
Tak, serwus wam.
I pozostałym kierowcom też. Serwus.